Próbujemy wypalić węgiel drzewny, będziemy próbowali wypalić węgiel drzewny w trakcie warsztatów, wykorzystując starożytną technikę pochodzącą z centralnej Amazonii. Rdzenne ludy wypalały właśnie węgiel drzewny w takich dołach ziemnych, których kształt i rozmiar daje nam bardzo czyste spalanie materiału. Dół musi być głęboki z tego względu, że to, co znajdzie się na dole, musi zostać pozbawione dostępu tlenu. Więc wszystko to, co będziemy dokładać, cały materiał, który będziemy dokładać od góry, ma za zadanie te zwęglone części pozbawić dostępu powietrza i dostępu tlenu i wtedy zacznie się proces zgazowania biomasy, a nie spalania. I dzięki temu nie spali nam się wszystko na popiół, tylko uzyskamy bardzo dobrej jakości węgiel drzewny. I na pewnym etapie procesu wypalania będziemy musieli cały wykop zalać wodą, żeby jeszcze parą wodną rozwinąć powierzchnię czynną tego węgla drzewnego. I następnie węgiel drzewny będzie użyty do wytworzenia biowęgla po zmieszaniu z różnymi dodatkami, które sprawią, że będzie on wspierał życie glebowe i regenerował glebę w ten sposób.
Oh yeah!
Jumping.
No teraz jesteśmy na wsi. Ale fajny.
Uwaga na głowę! To jest, zobacz, wszystko to jest martwe. To już jest martwe drewno. Martwe, suche, no czy ono nie jest super suche, ale temperatura właśnie w tym dole ziemnym będzie tak wysoka, że to nie będzie problem, żeby to wypalić. Także nie ruszamy żywych drzew. W momencie, kiedy uzyskamy węgiel drzewny i uzbroimy go w mikroorganizmy, czyli stworzymy z węgla drzewnego biowęgiel i dodamy w odpowiedniej proporcji do gleby, wystarczy 2-3%, 10% dodatku do wierzchniej warstwy gleby tego już gotowego biowęgla po to, żeby mieć bardzo stabilną strukturę mikroorganizmów, które następnie uruchamiają odżywianie roślin, uruchamiają wszystkie składniki pokarmowe, które w glebie są zamknięte i bez tych mikroorganizmów one są po prostu niedostępne dla roślin. Biowęgiel też ma bardzo dużą zdolność magazynowania wody i to jest jedna z technik jednocześnie regeneracji gleby i przeciwdziałania suszy. Także to jest właśnie ten święty graal, o który tutaj chodzi. Teraz możemy jeszcze dorzucić trochę słomy, którą trzeba rozluźnić.
Zobaczymy, czy słoma dobrze była wysuszona.
Dobra.
Wreszcie ciepło będzie, nie?
Już robi się temperatura i już mamy dosyć czyste spalanie. W zasadzie nadaje się każde drewno. No ważne, żebyśmy mieli odpowiednio podsuszone to drewno, żeby ono nie było mokre, nie było świeże. Ale każdy rodzaj drewna się nadaje do tego celu. Widzicie, już mamy ten efekt komina centralnego i zasysa nam powietrze. Nawet słychać takie podmuchy. Zobaczcie, że praktycznie dym, wszystko się ładnie dopala. Życia. Tutaj raz zastosowany biowęgiel, on już działa przez bardzo, bardzo, bardzo długi czas. Więc nie musimy tej techniki powtarzać wielokrotnie. Wystarczy wprowadzić odpowiednią dawkę procentową do wierzchniej warstwy gleby i mamy temat rozwiązany na dekady całe.
Leci! Słabo, ale leci!
Teraz zatrzymujemy proces dalszego spalania węgla, tak żeby się nie zamienił w popiół. A para wodna, którą uzyskujemy, rozwija jeszcze bardziej strukturę porowatą. No słuchaj, jak zostanie taki fragment, to się do rana zrobi z tego popiół. Dobra, ale tu już chyba mamy sytuację pod kontrolą. Także jesteśmy bezpieczni i spokojnie dotrwa to sobie do rana. Na dziś zajęcia uważamy za zakończone. Jest nośnikiem, on nie jest nawozem, jest nośnikiem mikroorganizmów, które możemy zaszczepiać na powierzchni tego węgla drzewnego w bardzo różny sposób. Gdybyśmy go dodali właśnie w postaci węgla drzewnego, niczym nie nasączonego, to zabierze nam z tej gleby wszystko. Zatrzyma wodę i wyciągnie nam wszystkie składniki odżywcze. I wtedy mamy pustynię.
Dlatego zawsze pamiętajcie o tym, że nigdy nie możemy dodawać czystego węgla drzewnego do gleby. Zawsze przed jego aplikacją do gleby musimy go po pierwsze zasiedlić odpowiednią mikroflorą bakteryjną, nasączyć wodą, dlatego też gasiliśmy całe palenisko wodą, żeby tą wodę już tam wbudować w jego strukturę. I dodatkowo musimy jeszcze na ten węgiel nanieść całą gamę składników pokarmowych, które będą stanowiły pożywkę dla mikroorganizmów glebowych. I wtedy taki węgiel drzewny już nie jest węglem drzewnym, tylko staje się biowęglem. Stąd ta nazwa. Więc węgiel drzewny jest nośnikiem, dodajemy biotę, czyli ten element ożywiony, łączymy to, tworząc biowęgiel. Celujemy mniej więcej w 10% biowęgla do wierzchniej warstwy gleby, czyli około 10-15 cm. I to wystarczy. Ale też nie dodajemy tego od razu. Zaczynamy od mniejszych ilości. Stopniowo zaczynamy się wspinać do tych 10% zasobności. Czyli wystarczy, że w ciągu jednego sezonu zwiększymy udział tej materii organicznej w postaci biowęgla o 1%. To już jeżeli byśmy to zrobili na jednym hektarze, daje nam potencjał związania 150 metrów sześciennych wody w glebie, w warstwie przypowierzchniowej, wody, której nie tracimy tak łatwo, nawet w czasie suszy. Niewielkie porcje, dwie łopaty najpierw na początek. Zobaczcie na strukturę. To jest właśnie to, o co nam chodzi. Bardzo węgiel, który można rozkruszyć w palcach, on już ma strukturę gąbki. Oczywiście są tutaj większe, mniejsze kawałki.
Od razu kruszyć?
Tak, i od razu rozkładamy to na powierzchni i po prostu miażdżymy. Proszę bardzo. Dobrze jest to robić w beczce i dobrze jest to robić wtedy, kiedy jeszcze ten węgiel jest wilgotny, bo on bardzo mocno pyli i te cząsteczki takiego najdrobniejszego pyłu węglowego unoszą się w powietrzu i pamiętajcie o tym, że jeżeli tak się dzieje, to maska na twarz, żeby tego nie wdychać. Dobra? Dobra. Widzicie, ile jeszcze nie jest potłuczonych kawałków? To oczywiście sobie spokojnie możemy następnym razem wykorzystać. To już nam daje bardzo, bardzo dobry nośnik. Tutaj już jest tak dobrze rozdrobniony ten węgiel, że naprawdę jest to coś, o co nam chodzi.
No, biowęgiel jest jak ekogrosiek, tak?
Hasło reklamowe.
Tutaj mamy gnojówkę z pokrzywy. Jest to preparat biologicznie aktywny, uzyskiwany w procesie beztlenowej fermentacji zielonki z pokrzywy, pociętej, poszatkowanej pokrzywy. Taką samą gnojówkę, nawet jeszcze lepszą i bardziej zasobną w składniki pokarmowe, możemy robić z wielu różnych składników, ziół, skoszonej trawy, ogólnie dostępnych chwastów i roślin pionierskich. Chciałbym, żebyście się zmusili jednak do tego, żeby nachylić się nad tą beczką i poczuć zapach tego. Czujecie, tak? Jest to raczej rzecz nieprzyjemna, ale to nam mówi, że to jest gotowe. Łopatę poproszę, żebyśmy wrzucili tutaj przesiany nasz cały od razu, tak. Mamy nasz węgiel drzewny nadal o dosyć rozdrobnionej strukturze porowatej. Zakładamy sobie sito na beczkę. Szczawiowa. I zobaczcie, ten węgiel, on nadal ma na tyle dużo powietrza, że trochę zaczyna nam pływać jeszcze, tak? Widzimy to? Więc oczywiście my możemy sobie to jeszcze przemieszać. Słyszycie, jak on bąbelkuje? On cały czas oddaje powietrze, a wciąga tą wilgoć. Polecam.
To co? Po jednym, po jednym.
Uwierzcie mi, po tylu minutach, ile? Minuta, dwie, trzy? Porównajcie sobie ten zapach, a porównajcie sobie ten zapach. O ile mniej śmierdzi, prawda? Bo węgiel drzewny wciągnął również ten fetor i zablokował go w swojej strukturze porowatej. Wystarczy dosłownie, żeby przez godzinę ten węgiel naciągał nam te substancje i za godzinkę, jak już przejdziemy sobie do ogrodu i wejdziemy na poziom tej biointensywnej uprawy warzyw, wykorzystamy sobie tę ilość do przygotowania grządki, na której te warzywa będą uprawiane. Wykorzystamy sobie również ten gotowy kompost, tak żeby jeszcze bardziej wzmocnić życie glebowe. Nie musi to być gnojówka, ale oczywiście najlepsze rezultaty uzyskamy, jeżeli zmieszamy te dwa preparaty, bo tutaj mamy więcej mikroorganizmów Beztlenowych, a aktywnie napowietrzana herbata kompostowa naniesie nam mikroorganizmy tlenowe. To najpierw zaszczepiamy tymi mikroorganizmami beztlenowymi i wyciągamy z tej gnojówki cały azot, a potem jak to odsączymy, dodajemy mikroorganizmy tlenowe z naszej pryzmy kompostowej i wtedy mamy pełen komplet, tak? Bo w głębszych warstwach gleby, gdzie tego tlenu jest mniej, potrzebne nam są mikroorganizmy beztlenowe. W płytszych warstwach gleby, gdzie tego tlenu z powietrza jest więcej, potrzebne nam są mikroorganizmy tlenowe. I wtedy sobie robimy naprawdę głęboki profil glebowy, w którym wszystkie składniki pokarmowe zostaną uruchomione właśnie przez tą mikroflorę bakteryjną i nie tylko, bo tam są też grzyby. Nie zostawiamy czarnego wystawionego na słońce, tak? Musi być struktura tego biowęgla zmieszana z wierzchnią warstwą 10-15 cm gleby. Jeżeli masz ochotę przekopać i włożyć w to więcej pracy, przekop. Jeżeli idziesz metodą no dig, czyli bez przekopywania, po prostu przykrywasz warstwą kompostu. I to wszystko. Węgiel możesz przechowywać latami, a nawet setkami lat. On się nie rozkłada, nie traci już swojej struktury. Jak jest już zamieniony na biowęgiel, to należy go zużyć od razu, tak. To już nie warto tego przechowywać, no bo jeżeli on wyschnie, to wyschnie też życie mikroorganizmów. U nas szykujemy się do upraw zimowych, czy tych jesiennych i późnego zimowego zbioru, to nawet teraz jesienią opłaca się ten biowęgiel dodać do gleby. Jeżeli byśmy zostawiali gołą glebę, nie ma sensu, chyba że pod względem jakby zatrzymania wilgoci w glebie. To jest jedyny bonus, jaki wtedy uzyskamy. Jeżeli nie będzie okrywy roślinnej, mróz nam bardzo dużą część mikroorganizmów po prostu zabije. Więc lepiej, jeżeli są rośliny, które mogą dostarczyć cukry i mogą sprawić, że ta mikroflora nawet w okresie zimowym będzie dalej zasilana paliwem, będzie miała biologiczną aktywność zachowaną. Jeżeli zaczynamy przygotowywać glebę na wiosnę, no to wtedy oczywiście od razu przed rozpoczęciem sezonu wegetacyjnego, przed rozpoczęciem uprawy dodajemy na początku tą porcję 1% biowęgla i stopniowo budujemy jego zawartość przez następne lata, tak żeby dojść mniej więcej do 10% w wierzchniej warstwie gleby. Przerabiamy to z wierzchnią warstwą 10-15 cm gleby. Na to dajemy kompost i na to jeszcze powinniśmy dać ściółkę, zwłaszcza w sytuacji, kiedy mamy intensywną suszę, żeby jak najmniej wody utracić z gleby. Okay?
Dajcie nam like, komentujcie, udostępniajcie i oczywiście subskrybujcie, żeby zobaczyć więcej takich filmów o rolnictwie w Polsce.